I od razu sobie przypomniałem tę sytuację, tak mniej więcej na tydzień przed odejściem mojego ojca, że te sprawy załatwił po prostu.
Tylko wiesz, nie, nie każda sytuacja jest sytuacją tak komfortową. Czasami dzieje się tak, że choroba czy jakaś nagła, nagła sytuacja zdrowotna to jest problem taki, że nie ma diagnozy, jest miotanie się, lekarze, nerwy.
Jak odnaleźć się w finansach? Jak sprawić, by pieniądze służyły realizacji naszych celów życiowych? Na te oraz inne pytania odpowiadają goście podcastu Po ludzku o pieniądzach, którego partnerem jest Generali Investments T F I S A i który mam zaszczyt prowadzić. Nazywam się Radosław Budnicki, na co dzień prowadzę podcast Lepiej Teraz i nie jestem internetowym guru zarabiania. Rozmawiam tylko po ludzku o pieniądzach z ekspertami, którzy zrozumiałym językiem tłumaczą zawiłości finansów i to, jak sprawić, by pieniądze nam służyły, a nie nami rządziły. Serdecznie zapraszam. Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Po ludzku o pieniądzach, a tym razem moim gościem jest Danuta Musiał. Danuta, która występowała już w podcaście Po ludzku o pieniądzach. Tym razem zgodziła się wystąpić kolejny raz, żeby powiedzieć nam o dwóch pewnych sformułowaniach, których wcześniej nie znałem. Okazuje się, że pełnomocnik i beneficjent, rozumiałem to zupełnie inaczej kiedyś te pojęcia. No i nie sądziłem, że ta rozmowa zamieni się w coś tak mocnego. Naprawdę wybrzmiała we mnie bardzo osobiście. Za chwilę wysłuchacie dlaczego. Mieliście okazję usłyszeć to też w, w krótkim teaserze na początku, kilkusekundowym. Warto wiedzieć, kim jest pełnomocnik i beneficjent. Zacznę się tym rzeczom przyglądać coraz bardziej, bo czy chcemy, czy nie, warto dowiedzieć się więcej na ten temat, ponieważ będzie nas to dotyczyło tak czy inaczej. Każdy z nas zderzy się w swoim życiu z takimi trudnymi sytuacjami, a o jakich sytuacjach mówię, dowiecie się za chwilę z mojej rozmowy po ludzku o pieniądzach. Zapraszam do wysłuchania. Cześć Danuta.
Cześć.
Bardzo miło mi Cię gościć znowu w podcaście Po ludzku o pieniądzach. Dawno Ciebie nie było, bardzo fajnie, że przyszłaś.
To ja dziękuję za zaproszenie.
No, spotkaliśmy się w fajnym miejscu w coworku nowym, Bobo Cowork. Mam nadzieję, że częściej będę zapraszał interesujące osoby tutaj. No i dzisiaj chciałem porozmawiać o nietypowym temacie, temacie, który, przyznam Ci się, jest tematem dla mnie bardzo obcym. Ja naprawdę niewiele wiem na ten temat. Pierwszy raz słyszałem o czymś takim, o takim sformułowaniu, a wiem, że powinienem, bo już zacząłem się wgryzać w temat.
w temat tak zwanego beneficjenta i pełnomocnika. I mam do Ciebie pierwsze pytanie. Kim jest tak zwany pełnomocnik?
Wiesz co, zanim zaczniemy o tym rozmawiać, to pierwsza uwaga, którą ty znasz, a słuchacze warto, żeby znali. Ja nie jestem prawnikiem. W związku z tym, mimo że beneficjent, pełnomocnik to są, to są określenia prawne, to ich istota i sens rozmowy o tym jest zupełnie inny. I nie wiem, czy natknąłeś się na takie badanie, właściwie prezentację TEDa, Susan, na TEDzie, Susan Pinker robiła to i mówiła o rzeczach, które najbardziej wpływają na to, czy człowiek ma szansę przeżyć następne dziesięć lat, czy nie.
Szczerze mówiąc nie, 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 nie słyszałem o tym.
No i co, na co byś, co byś obstawiał? E, jakie ma szanse przeżycia nas, następnych na przykład czterdziestolatek do życia do pięćdziesiątki? Co wpływa najbardziej na szansę do przeżycia od czterdziestu do pięćdziesięciu, do pięćdziesiątego roku życia?
Wydaje mi się, że yy, nie wychodzenie z domu. <laughs>
No ale, ale, ale co? Geny, odżywianie, sport.
Chyba, wiesz co, mi się wydaje, że tak, używki, nie wiem, jakieś, jakaś taka, yy, znaczy używki w sensie nieużywanie używek, no, czyli papierosy, alkohol, yy, no i to powoduje, że człowiek żyje dłużej. Tak mi się wydaje, pie, pie, pierwsza myśl, wiesz?
No i nieprawda. Na samym topie tej listy i tak mniej więcej dwa, trzy razy ważniejsze niż to, czy jesteś, ile ważysz, czy palisz, czy pijesz, jest to, czy masz wokół siebie ludzi, na których możesz się oprzeć. Czyli kogoś takiego, kto ci powie: Radek, idź do lekarza, albo przestań, albo e, zapuka do drzwi, jak nie będziesz się odzywał na Messengerze. To jest najważniejsze, czytaj takie bliskie kontakty, ale ważne są też takie nawet powierzchowne kontakty. To, że mówisz dzień dobry pani w kiosku. To, że w ogóle stykasz się z ludźmi. Dla mnie to był szok. Ale jak się to ma do beneficjenta, pełnomocnika? No właśnie posiadanie takich bliskich ludzi, którzy cię wspierają i na, który, na których możesz się oprzeć, bez względu na to, czy to jest rodzina, czy to są przyjaciele, to jest właściwie dla nas, nawet w dzisiejszym cywilizowanym świecie, jeden z ważniejszych warunków przeżycia. I w tym świecie finansowym tak samo. Więc człowiek przez życie, człowiek jest istotą społeczną, przez życie nie powinien iść sam, bo, bo to jest bardzo niebezpieczne. I pod każdym względem, emocjonalnym, fizycznym, ale też finansowym. I tak samo w, w zarządzaniu pieniędzmi nie powinniśmy tego robić sami, nawet jak jesteśmy singlami.
Czyli nie jesteśmy po prostu samotną wyspą jakoś gdzieś tam pływającą.
Możemy być, ale to jest bardzo ryzykowna wyprawa. Wtedy to jest bardzo ryzykowne, bo jeżeli na przykład cokolwiek ci się stanie, w pewnym momencie lądujesz w szpitalu nieprzytomny, No to kto, nie wiem, zapłaci za prąd w twoim mieszkaniu, opłaci, nie wiem, da, da na przykład twoi, twoim dzieciom pieniądze na, na funkcjonowanie, czy osobom od ciebie zależnym. No, szereg, szereg różnych takich rzeczy.
Bardzo ważna rzecz, którą powiedziałeś, bo przepraszam, że ci przerywam, ale od razu przypomniała mi się sytuacja z człowiekiem, który przez trzy miesiące leżał y, gdzieś tam, mieszkał samotnie i ludzie, sąsiedzi nawet nie wiedzieli, że on umarł po prostu. Bo nie... Czytałem ten artykuł o tym i ja byłem przerażony, że ludzie po prostu są samotni, chociażby dlatego, że wiesz, po, poślizgniesz się w łazience, nie ma komu kto sprawdzi. To też jest jakiś taki czynnik. Wybacz, że nie ma to wspólnego nic pewnie z naszą rozmową, ale to też jeden, ale to jest ważne, żeby mieć kogoś w ogóle, kto się tobą interesuje i nie musi być to bliska osoba, to może być ktoś, komu zależy po prostu na tobie jako na człowieku.
Ale to jest ważne. Drugi człowiek. I to jest, wiesz, bardzo ważne. I z tymi finansami jest tak samo. Jeżeli tylko i wyłącznie ty musisz osobiście iść do banku, czy, czy wpisać PIN, czy zalogować się, żeby mieć dostęp do twoich pieniędzy, no to jest problem. Cokolwiek się z tobą stanie, cokolwiek, jak, jakieś trudności życiowe, to w pewnym momencie jest bardzo, bardzo duży problem, bo no, no nie ma ci jak pomóc, tak? Bo jesteś na przykład nieprzytomny i ktoś ci, nawet jakby chciał się zająć twoimi sprawami, no to musi albo zająć się, zająć się tobą, wykładając własne pieniądze, a nie zawsze ma taką możliwość, albo wręcz to są duże problemy. Na przykład jeżeli, nie wiem, jedno z małżonków ma konto i tam mają większość swoich pieniędzy, bo akurat tak się układa, i nagle, nie wiem, jest jakaś własna działalność gospodarcza, są płatności i tak dalej, no i robi się efekt domina, niezapłacona jedna faktura, niezapłacony jeden rachunek, problemy, problemy. I oprócz troski o tą osobę, która ma jakieś tam problemy zdrowotne, czy jest niedostępna, czy nie wiem, zaginęła, czy cokolwiek się z nią dzieje, dołączają do tego bardzo poważne problemy życiowe dla wszystkich osób zależnych, dla całej rodziny. Więc warto pomyśleć o tym i właśnie ustanowić przynajmniej do części swoich pieniędzy, jeżeli nie do całości, kogoś, kto będzie pełnomocnikiem, czyli kogoś, kto w naszym imieniu będzie mógł wypłacić pieniądze, będzie mógł nimi zarządzić, będzie mógł dokonać operacji finansowych. No oczywiście tutaj rodzi się taki, taki zawsze dylemat. No jak to dam dostęp do wszystkich swoich pieniędzy komuś tam, tak? Na przykład dziewczynie. No bo w małżeństwach to jest inaczej, jest wspólnota majątkowa. Można mieć oddzielne pieniądze na oddzielnym koncie, do którym daj, do który, pewną kwotę, właśnie taką awaryjną, do której dajemy dostęp w ramach pełnomocnictwa takiej zaufanej osobie. I to już jest jakieś zabezpieczenie na wszelki wypadek.
Wiesz co, to jest bardzo ważna rzecz, którą powiedziałaś, bo od razu przypomniała mi się sytuacja sprzed paru lat, jak mój ojciec odchodził i, i, i właśnie akurat on miał chorobę ciężką, e, nowotworową i I, i można powiedzieć, że godził się ze śmiercią i to, to, to wszystko zostało załatwione na, można powiedzieć, na, na parę dni przed nawet. On sam to zaproponował, pamiętam to jak dziś. I, ale jest wiele sytuacji, kiedy ludzie nagle po prostu odchodzą i, i takie rzeczy, on chciał takie rzeczy pozamykać. To jest dla mnie bardzo osobista rzecz i, i, i nie sądziłem, że dojdziemy aż do tego, bo, bo trochę we mnie wybrzmia, wybrzmiało teraz to, co powiedziałaś i od razu sobie przypomniałem tę sytuację, tak mniej więcej na tydzień przed odejściem mojego ojca, że te sprawy załatwił po prostu.
Tylko wiesz, nie, nie każda sytuacja jest sytuacją tak komfortową. Czasami dzieje się tak, że choroba czy jakaś nagła, nagła sytuacja zdrowotna to jest problem taki, że nie ma diagnozy, jest miotanie się, lekarze, nerwy, załamanie psychiczne tej osoby. I, i wtedy nie myśli się, a rodzina jest tak zestresowana, czy bliscy są tak zestresowani, albo sam zainteresowany po prostu nie jest do tego gotowy i mówi, ja nie chcę rozmawiać w tej chwili o pieniądzach.
Nie myśli się o tym.
Dlatego warto o tym pomyśleć spokojnie. Ja nie mówię, żeby o tym rozmawiać przy wielkanocnym stole czy, czy przy świątecznym stole, ale to są rzeczy, które trzeba omawiać na spokojnie, z nadzieją na najlepsze i z nadzieją na to, że a być może nigdy nam się to nie przyda, ale warto o tym pomyśleć. Druga rzecz, bo to jest pełnomocnik, czyli ktoś, kto z nami wszystko jest w porządku, ale chwilowo nie możemy osobiście zarządzać pieniędzmi, czy przez pewien czas. Natomiast druga rzecz to jest, co się stanie z pieniędzmi w momencie, kiedy nas zabraknie, tak? I tu jest beneficjent, czyli osoba, czyli uposażony, osoba, która dostanie pieniądze po naszej śmierci. I nie wiem, czy wiesz, tak twoje szacunki. W Polsce jest plus minus jedenaście milionów gospodarstw domowych, czyli jedenaście milionów budżetów oddzielnych domowych. Zgadnij, ile pieniędzy, to są szacunki K N F-u z zeszłego, bodajże z zeszłego roku, ile pieniędzy zapomnianych po ludziach, którzy zmarli, leży na kontach, po które się nikt nie, po te pieniądze się nikt nie zgłasza.
Nie wiem, pewnie z miliony złotych już.
piętnaście miliardów w Polsce.
O, i państwo przejmuje te pieniądze? Czy one czekają?
Nie, one sobie leżą.
Leżą, czekają na spadkobierców.
Tak, a często bliscy nawet nie wiedzą, że te, że te pieniądze tam są. I no, można zrozumieć różne sytuacje, kiedy, kiedy na przykład ktoś tam nie mówi albo nie ma na tyle bliskiej rodziny, żeby powiedzieć o pewnych rzeczach, ale sporządzanie testamentu i informowanie, nawet jeżeli nie o treści takiego testamentu, ale o tym, gdzie został spisany, gdzie jest, osoby bliskie czy osobę upoważnioną jako wykonawcę testamentu, to jest sprawa dość ważna. No przecież ci ludzie, te piętnaście miliardów nie wzięło się z wygranych tylko w totolotka. To są ciężko zarobione pieniądze ludzi na oszczędności ich całego życia często. I one leżą. No, Nie chcieli dać, nawet jeżeli, a gdzieś są ich bliscy, gdzieś są, gdzieś są ich przyjaciele, albo nawet, nie wiem, jest fundacja, którą, którą mieliby życzenie wesprzeć,
A nie, a nie wesprą.
a nie wesprą, już nie mogą nic zrobić z tym. I jeżeli zarabianie pieniędzy nie jest łatwą sprawą, tak? Wymaga pewnego wysiłku, wymaga pewnych wyrzeczeń, więc wydaje mi się, że warto jest zadbać również o to, co stanie się z tymi pieniędzmi po naszej śmierci. Warto spisać testament, warto ustanowić beneficjentów, czyli do, na przykład osoby, które dostaną pieniądze po naszej śmierci.
No właśnie różnica, różnica między beneficjentem a pełnomocnikiem podstawowa?
Pełnomocnik to jest ktoś, kto w naszym imieniu podejmuje pewne decyzje, bo to nie jest tylko pełnomocnik finansowy, za naszego życia, bo pełnomocnictwo wygasa razem ze śmiercią tego, który udziela pełnomocnictwa. Czyli jeżeli ty upoważniłbyś mnie na przykład do swojego, do swoich oszczędności w banku X czy w Towarzystwie Funduszy Inwestycyjnych, to w momencie twojej śmierci kończy się pełnomocnictwo. Natomiast beneficjent to jest ktoś, kto po twojej śmierci otrzymuje pieniądze.
Czy czasami jest tak, że pełnomocnik może automatycznie stać się beneficjentem?
Nie, to są dwa oddzielne zapisy.
Okej. To jest ważne pytanie. Nie wiem.
I jeszcze jest jedna ważna rzecz, dla, dla, szczególnie dla osób, które są w związku małżeńskim. Co innego pełnomocnik, a co innego współwłaściciel. Bo jeżeli na przykład jest rejestr małżeński, na którym małżonkowie wspólnie odkładają pieniądze na funduszu inwestycyjnym. Jedno jest właścicielem i drugie jest właścicielem. Jedno drugiego nie może odwołać, bo są równoprawnymi, równoprawnymi właścicielami. Natomiast co ciekawe, również pełnomocnika muszą powoływać razem i beneficjentów też muszą wyznaczać razem.
A powiedz, czy każdy może zostać właśnie tym, na, na razie po kolei, pełnomocnikiem. Zajmijmy się pełnomocnikiem na początek.
Dorosła osoba tak.
Dorosła osoba może zostać tylko, każda dorosła osoba.
Tak. I takie pełnomocnictwo w każdej chwili możesz odwołać. One są zwykle związane z, na przykład z umową prowadzenia rachunku i tak dalej. Są też pełnomocnictwa, które są oderwane zupełnie od świata bankowo-oszczędnościowego i tak dalej. Na przykład możesz komuś udzielić pełnomocnictwo, żeby sprzedał twój samochód albo żeby wynajął twoje mieszkanie. Pełnomocnictwo często wiąże się z konkretną czynnością, do której pełnomocnik jest upoważniony.
Czyli ustala się, do czego jest pełnomocnictwo. To nie jest pełnomocnik od wszystkiego.
Są różne rodzaje pełnomocników, bo na przykład jeżeli osoba jest, nie wiem, przy osobach niepełnosprawnych umysłowo albo ciężko chorych, można ustanowić takiego przedstawiciela prawnego, który przejmuje, reprezentuje taką osobę, składa oświadczenia woli i tak dalej. Natomiast to jest sytuacja szczególna. Zwykle to jest tak, że ty Jako dysponent swojego majątku zwykle, tak, oddajesz część władzy nad swoim majątkiem albo nad częścią swojego majątku zaufanemu pełnomocnikowi. W każdej chwili takie pełnomocnictwo możesz, możesz odwołać. Zwykle takie pełnomocnictwo powinno być złożone pisemnie. I jeżeli chodzi o formę, czy to trzeba notarialnie, czy nie, to pełnomocnictwo jako do zasady powinno być zrobione w takiej formie, w jakiej formie dokonuje się czynność, której dotyczy pełnomocnictwo. Czyli jeżeli na przykład masz rachunek bankowy i tam rzeczy musisz robić na piśmie, no to pełnomocnictwo składasz na piśmie w oddziale banku na przykład, czy, czy przez oddział internetowy. Jeżeli zamierzasz wyznaczyć pełnomocnika do sprzedaży swojego mieszkania, a sprzedaż mieszkania i zakup jest notarialnie, no to musisz iść do notariusza i tak dalej.
Notarialnie. Właśnie chciałem cię zapytać jeszcze o rodzaje tych pełnomocników. Są jakieś nazwy?
Wiesz co, jest, klasyfikacja jest bardzo szeroka i to każdy, że tak powiem, prawnik, no może być pełnomocnictwo ogólne i szczególne, tak, związane z, z tym, że może, może, może być ktoś twoim pełnomocnikiem i reprezentować twoje interesy i może być do konkretnej czynności.
Najpopularniejsze może tak.
Natomiast najpowszechniejszym takim właśnie typem pełnomocnictwa to jest jak gdyby pełnomocnik ustanowiony do danej, do danej umowy, czyli na przykład do umowy rachunku bankowego, do umowy, nie wiem, konta emerytalnego, do umowy jakiejś innej związanej z twoimi finansami. To jest twój pełnomocnik.
Okej, a ilu mogę mieć pełnomocników? Czy to raczej jednego się ustanawia? No takie pytanie pewnie mogło chodzić po głowie komuś.
Wiesz co, to, to często zależy już od procedur w danej firmie, w danej instytucji, ale bezpieczniej mieć zawsze jednego pełnomocnika, żeby było wiadomo, że tak powiem, kogo upoważniasz, do czego upoważniasz i tak dalej.
Okej, dobrze. A czy zalety już znamy? Na pewno znamy, znamy zalety, że w momencie, kiedy sami nie jesteśmy w stanie czegoś wykonać, to ta osoba za nas to zrobi.
Mhm.
I czy znasz jakieś zagrożenia z tym związane?
No wiesz, zagrożenie jest jedno podstawowe takie, że taka osoba może nadużyć twojego, twojego zaufania. Ale tak jak powiedzieliśmy na początku tej rozmowy, jeżeli decydujesz się nikomu nie zaufać, no to już masz pewne ryzyko, to znaczy no na pewno nikt ci nie pomoże.
To jest większe ryzyko.
I tak jak powiedziałam, można, jeżeli nie chcesz nikomu dawać, i to jest bardzo rozsądne rozwiązanie dostępu do wszystkich swoich pieniędzy, no bo wiadomo, różne rzeczy się wydarzają, to wydziel sobie taki fundusz w zupełnie oddzielnej instytucji, do którego spokojnie, biorąc na siebie całość ryzyka, czyli że rzeczy pójdą zupełnie źle i w ogóle, nie wiem, no jesteś na to gotowy, tak?
Jesteś na to gotowy po prostu.
Czyli nie wiem, no masz jakieś tam swoje pieniądze, masz dwadzieścia tysięcy oszczędności, a pięć tysięcy z tego bierzesz na ten fundusz, na taką sytuację absolutnie awaryjną i mówisz swojemu najlepszemu koledze, słuchaj, Tu chciałbym cię zrobić pełnomocnikiem, bo gdyby coś mi się działo i tak dalej, to proszę, tu, tu to jest. I takie pełnomocnictwo w momencie, kiedy coś się dzieje, nie musisz nawet informować, nie musisz z nikim tego konsultować, to jest twoja tak zwany jednostronny akt woli, czyli to ty bez udziału tego swojego pełnomocnika możesz zdecydować, że odwołujesz jego pełnomocnictwo, bo na przykład nie macie ze sobą kontaktu, no albo coś tam się zmieniło w życiu.
A masz jakieś konkretne przykłady z życia, prowadzenia biznesu, czegokolwiek, kiedy to pełnomocnictwo, ustanowienie pełnomocnika się przydało? Tak naprawdę, jakieś konkretne.
Wiesz co, ja na przykład znam bardzo dużo takich sytuacji, kiedy ludzie na przykład zajmują się mieszkaniami, mają mieszkanie, tak? I na przykład wyjeżdżają za granicę. To mieszkanie jest, zamierzają wrócić i na przykład udzielają pełnomocnictwa osobie z rodziny, czy ze znajomych, czy, czy nawet agentowi do wynajmowania tego mieszkania. To jest taki najprostszy przykład. No, częsty przykład to jest właśnie pełnomocnik ktoś z rodziny do, do konta bankowego i w momencie, kiedy się coś dzieje, to też można, można taką osobę, na przykład taka osoba może dokonać wypłaty z konta, czy może dokonać jakiejś tam transakcji. To są chyba takie najczęstsze przykłady. Albo możesz na przykład mieć pełnomocnika do reprezentowania cię w danym urzędzie, tak? Czyli nie wiem, w spółdzielni, w wspólnocie mieszkaniowej możesz upoważnić kogoś, żeby załatwiał za ciebie wszystkie sprawy.
To jest bardzo typowe. Akurat tą sytuację z tym znam. Miałem kiedyś właśnie kontakt z taką właścicielką mieszkania, która mieszkała w innym kraju i, i reprezentowała jakaś pani. Pamiętam, kiedyś wynajmowałem takie mieszkanie w Warszawie i nie miałem kontaktu z właścicielką i jej pełnomocnikiem. Nie, nie, nie zdawałem sobie sprawy, że <laughs> ona właśnie dopiero teraz mi to uświadomiłaś tak naprawdę, także super. Okej. Już w pewnym sensie chyba odpowiedziałaś na pytanie, czy z każdym pełnomocnictwem trzeba iść do notariusza. Powiedziałaś, że się ustanawia to w ten sposób, na, jak, na czym to polega.
Mhm.
A porozmawiajmy może o beneficjentach. Kim jest beneficjent?
Beneficjent to jest osoba, która skorzysta z tego, co ty zostawiasz, tak?
To jest spadkobierca?
E, nie, to nie jest.
Czy to jest równe spadkobiercy?
Postępowanie spadkowe to jest zupełnie coś innego, że tak powiem, tam jest, jest e, e, reguły postępowania spadkowego związane są z, z prawem spadkowym i na przykład jest tam jak gdyby dziedziczenie ustawowe i tak dalej.
Różnica jaka jest?
Zresztą temat spadków i w ogóle dziedziczenia to jest temat bardzo szeroki. Ja jeśli, ja, ale ja jeśli mogę, to mogę was, mogę słuchaczy odesłać do takiego materiału, który wcześniej tam przygo- wcześniej przygotowaliśmy we współpracy z Marcinem Iwuciem i Rafałem Martyńcem, który jest bardzo dobrym specjalistą, prawnikiem właśnie od tych kwestii.
To może na inny podcast.
A niedawno wyszedł e-book sześćdziesiąt siedem pytań dotyczących spadku i dziedziczenia i odsyłam tam wszystkich zainteresowanych po szczegóły.
Na pewno znacie Marcina Iwucia, podcastera. Finanse bardzo osobiste.
No, myślę, że, myślę, że Marcin Iwuć jest znany. Misja wyposażyć piętnaście milionów Polaków w narzędzia do zarządzania budżetem i bogacenia się, dla mnie bardzo inspirująca. No ale właśnie to, to dziedziczenie i, i kto może dziedziczyć, jak może dziedziczyć, na jakich zasadach, co się dzieje, jak nie piszemy testamentu, to wszystko jest wyjaśnione i tak jak powiedziałeś, to jest na zupełnie na jeden podcast albo dwa podcasty i także polecam.
Zapraszamy.
I tam można sobie poczytać, dopytać i tak dalej. Natomiast o, o, o co chodzi? Beneficjenci, postępowanie spadkowe to jest jedno, natomiast ty możesz na przykład do konta emerytalnego czy do polisy wyznaczyć innego beneficjenta, czyli mówisz, dobrze, to jest mój majątek, a to jest moje konto emerytalne. Majątek dziedziczy rodzina, żona, dzieci i tak dalej, a konto emerytalne przeznaczam na przykład siostrzeńcowi. I to jest zupełnie oddzielna rzecz. Postępowanie na przykład spadkowe toczy się swoją drogą, a beneficjent w momencie, kiedy właściciel na przykład konta emerytalnego umiera, jest określona liczba dni po, do, po dostarczeniu do odpowiednich dokumentów, po prostu wypłaca się te pieniądze.
Zgłasza się po to beneficjent.
Tak.
Zgłasza, jestem informowany w jakiś sposób, czy wie sam już wcześniej.
Insty, instytucja informuje.
Instytucja informuje, czyli nie musi się martwić tym, że zmarła osoba, nie.
Tak. Tak, bo dane, dane, dane beneficjenta są wpisywane w odpowiednie formularze. Oczywiście warto pamiętać, żeby takiego beneficjenta wpisać, bo w niektórych przypadkach, przy kontach emerytalnych tak jest, możesz wpisać kogoś, do, zwykle to jest tam nawet do czterech osób i mogą to być osoby zupełnie z tobą niespokrewnione. Możesz też nie wpisywać nikogo i wtedy jest to dziedziczenie na zasadach ogólnych. Natomiast warto jest wpisać, bo to jest po prostu i szybciej i, i, i możesz dowolnie dysponować tymi pieniędzmi, tak?
Tych beneficjentów można wielu ustanowić.
Tak, ale to są, to są rozwiązania dotyczące już poszczególnych jak gdyby rozwiązań finansowych, czyli patrzysz na regulamin danego, nie wiem, I K Z E, I K E, produktu, brzydko mówiąc.
Produktu czy czegoś tam.
<laughs> No ja, ja wolę określenie rozwiązanie finansowe i tam, tam jest określone, że możesz wskazać tyle i tyle osób. No i ważne, wa-, warto pilnować tego i uaktualniać co pewien czas, żeby nie było takiej sytuacji jak w takim popularnym serialu, nie wiem czy znasz, Gotowe na wszystko. Tam była taka przyjemna staruszka, która okazało się, że wplątała się w bardzo nieprzyjemną, powiedziałabym nawet kryminalną historię, ponieważ jej mąż, ona była drugą żoną, i jej mąż przed, przed ich małżeństwem przez miesiąc był żonaty z stripteaserką z Las Vegas i zapomniał przepisać swoje konto emerytalne na swoją żonę, z którą później przeżył dwadzieścia lat. No nie będę tutaj spoilerować tego odcinka, ale naprawdę pani McCluskey, posłuchajcie, to jest, to jest pani McCluskey gotowe na wszystko, pokazuje, co się dzieje, jak się nie pilnuje tego, kto jest wpisany jako beneficjent.
To nie spoiler, ale makabrycznie było podobno. Super, super. A, a czym się różni beneficjent od tak zwanego uposażonego?
Niczym.
Samo, zamienne słowo po prostu.
No tak.
Okej.
Bardziej po polsku, bardziej tak z łaciny.
Co warto sprawdzić przed wyznaczeniem takiego beneficjenta?
Wiesz co, no to warto wiedzieć, kogo się czyni tym beneficjentem, tak? No bo komuś robisz bardzo duży prezent. Więc wydaje mi się, że tylko to.
A czy wiąże się z jakimś ryzykiem zostanie takim beneficjentem? Ponieważ słucha nas ktoś, kto myśli o tym, żeby zostać, bo ma tam jakieś relacje z kimś i chce to przedyskutować, tą sytuację i on zastanawia się, okej, wszystko brzmi tak fajnie, praktycznie jest to niby korzyść dla mnie jakaś, mimo w tej, w tej całej tragedii, ale wymierna korzyść finansowa, ale, ale czy jest jakieś ryzyko tutaj po stronie beneficjenta oczywiście?
Znaczy wiesz co, ryzyka jakiegoś takiego finansowego, prawnego nie ma, bo tutaj nie masz, nie jesteś spadkobiercą, czyli nie masz, jesteś beneficjentem, czyli dostajesz to, co dobrego jest, tak? To, co jest nazbierane i tak dalej. Natomiast jest inna kwestia zupełnie taka, że no to jest taki gest w stronę beneficjenta i pewne zobowiązanie. No i to zależy od waszych tutaj układów i stosunków pomiędzy jedną osobą a drugą. Czy ty chcesz to przyjąć, tak? Znaczy ktoś może cię zrobić tym beneficjentem, nawet możesz o tym nie wiedzieć. Natomiast jeżeli ktoś proponuje ci i ty się zgadzasz, no to już rodzi pewne, pewne powiedzmy nawet czasami niewypowiedziane zobowiązanie wobec takiej osoby. No i to trzeba, ja tu nie chciałabym spekulować na temat różnych, różnych zawiłości, kontaktów międzyludzkich i relacji, ale wszyscy znamy, jeżeli nie z życia, to przynajmniej z, na przykład z literatury czy z filmu historię właśnie staruszków takich, którzy co pięć minut zmieniali testament albo na kogoś innego przepisywali i tam różne, różne takie perypetie związane z tym.
Ostatnia zabawa, tak.
Dokładnie, takie obiecanki i tak dalej. Ale wiesz, no to są rzeczy, które, które jak gdyby są związane z, z bardziej z relacjami międzyludzkimi, a nie z samą instytucją beneficjenta. Po prostu.
Danuta, tak na koniec już ostatnie pytanie, już prawie pół godziny rozmawiamy i co byś doradziła takiej osobie, która właśnie jedzie samochodem albo gdzieś tam biegnie i słucha tego podcastu, jak wziąć się, jak zabrać się do tego, do tego tematu bycia pełnomocnikiem, beneficjentem, co sprawdzić, jak porozmawiać? Masz jakąś radę taką osobistą może?
Znaczy wiesz co, przede wszystkim trzeba sobie zrobić listę rzeczy, gdzie masz te pieniądze, tak? I do czego możesz ustanowić pełnomocnika beneficjenta. Ewentualnie zastanowić się, jeżeli na przykład jesteś zależny finansowo od kogoś, czy no w rodzinie są różne sytuacje, zastanowić się, do czego bezpieczniej by było, znaczy to jest mniej taka komfortowa sytuacja, proszenie o to, żeby ktoś zrobił cię pełnomocnikiem, ale czasami trzeba, tak? Szczególnie w takich relacjach rodzinnych, czy, czy na, między małżonkami, ale też między dziećmi, rodzicami. Warto o to zadbać i warto o tym, warto o tym rozmawiać tak zupełnie Na spokojnie, nie wtedy jak się coś dzieje, tylko no dobrze, a gdyby coś się stało, to co wtedy? A wyjeżdżasz, co wtedy? A idziesz na operację, co wtedy? I tak dalej, i tak dalej. Warto przećwiczyć sobie tak na spokojnie różne scenariusze, bo różne rzeczy w życiu się dzieją i to, że na razie nam się nie zdarzyło, to nie ma co zaklinać rzeczywistości. Nie ma, to nie jest tak, że powołanie pełnomocnika albo wyznaczenie beneficjenta powoduje, że natychmiast coś ci się, coś ci się stanie. Wprost przeciwnie. Ja mam teorię, że oczywiście to jest w ogóle niezwiązane, ale ja wolę wierzyć, że jest wprost przeciwnie. Jak masz wszystko uporządkowane, wszystko poukładane i wszystko, że tak powiem, testament napisany, to żyjemy długo i szczęśliwie i mam nadzieję, że, że tak jest. Ja swój pierwszy testament napisałam będąc w ciąży, bo stwierdziłam, że to jest taki moment, kiedy e, za chwilę na świat przyjdzie ktoś, ktoś ode mnie zależny i że mam obowiązek jako odpowiedzialna matka napisać testament. I myślę, że każdy rodzic powinien mieć spisany testament, powinien mieć poustanawiane pełnomocnictwa. Każda osoba, jeżeli masz kogokolwiek w życiu, na kim ci zależy, żeby owoce twojej pracy przypadły jemu, żeby się nie zmarnowały, jeżeli robisz w życiu rzeczy, pracujesz z myślą o kimś ci bliskim, to to jest moment, żeby pomyśleć o pełnomocnictwie, właśnie o beneficjentach i o dysponowaniu mądrym swoim majątkiem właśnie z myślą o bliskich ci ludziach.
Mocna rozmowa, przyznam ci się.
No,
Jedna z mocniejszych moich. Wiem, że będą takie trudne, bo, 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 bo finanse mają też te, te, takie aspekty właśnie te międzyludzkie często, relacji i takich trudnych też momentów. No ale dziękuję ci bardzo za tę rozmowę.
to ja dziękuję, że podjąłeś ten temat.
Właśnie wysłuchaliście podcastu Po ludzku o pieniądzach. Mam nadzieję, że Wam się podobała rozmowa. Jeżeli Wam się podobała, poświęćcie swój czas, proszę, by pozostawić swoją recenzję na iTunes. Jeżeli macie pytania lub propozycje dotyczące kolejnych audycji, piszcie do mnie na fanpage'u Po ludzku o pieniądzach i do usłyszenia w następnym razem.